Siemanko, siemanderko. <clears throat> Momencik, sprawdzimy najpierw tutaj, czy mi poszedł. Aha, dobra. Widzę, że na YouTubie już tutaj mi idzie, aczkolwiek niestety zdechło mi na Facebooku, więc poczekajcie chwilkę. Jeżeli możecie się uz-, uzbroić w cierpliwość. Coś tu się po prostu sypie. Niestety tak czasami się zdarza właśnie z tym programem. Nie mam jeszcze, tak jak mówię, do końca wprawy w tym wszystkim, więc wybaczcie mi, że takie trochę amatorskie podejście do tego. No ale cóż, no nie od razu Kraków zbudowali. Mam nadzieję, że z czasem będzie coraz lepiej tylko. I za jakiś czas będziemy wracać na te filmiki tutaj i tak naprawdę się śmiać po prostu z tego, jaka to była amatorszczyzna, cudzysłów. Więc na razie to tak zrobimy sobie. Dobra, jestem. Tu się poprawię troszeczkę, żeby było lepiej widać. Jest ok. Dobra, sprawdźmy teraz, czy ruszy stream na Facebooku. Zdaje się, że ruszył. Jeszcze sprawdźmy go dla pewności. Tak, ruszył. Tak więc, moi drodzy, no dzisiaj powiem, opowiem Wam właśnie o tym moim kursie do Londynu. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj to pokazać i że to będzie względnie dobrze wyglądało. Niestety dalej mam problem z tym mikrofonem. Cholera, nie mogę znaleźć tam tego mikrofonu. Dzisiaj będę rozpo-, wybaczcie też mój strój, że taki nieżyciowy. No ale dzisiaj będę rozpakowywał właśnie busa i tak dalej. Właśnie idę teraz szykować busa, bo busem od dzisiaj, przez, od dzisiaj parę dni będę pracował swoim busem, więc yy, muszę go przygotować do trasy. Niestety za szybko się obudziłem. Mam cały dzień już spieprzony. Mam nadzieję, że jakoś tam sobie to poradzę. No, no cóż, po prostu takie jest życie, jak ja to mówię. Nic na to nie poradzimy. A więc dobra, zacznijmy tutaj teraz. Od tego tutaj. Słuchajcie, a więc moi mili, jak przygotować się mentalnie, że tak powiem, jadąc do, nie, nieważne czy do Londynu, czy, czy do jakiegokolwiek innego wielkiego, większego miasta. Słuchajcie, generalnie postarajcie się przygotować, wiedzieć mniej więcej dokąd pojedziecie. Sprawdźcie to sobie na Google Mapsie i tak dalej. Najlepiej posprawdzajcie sobie te punkty. Wiadomo, to nie zawsze Wam się uda i tak dalej, ale dobrze jest sprawdzić rejon, jakimi drogami będziecie wracać i tak dalej, wokół jakiego kwadratu dróg jesteście, żeby w razie czego jak się pogubicie, żebyście wiedzieli, że właśnie coś odstawiacie złego.
No tutaj na tym filmiku widać tutaj teraz właśnie to, tutaj akurat to, co teraz widzicie, no za chwilkę będzie fajny manewr, tutaj w prawo będę nawracał, zobaczcie, jak pójdę na lewy pas. Można zrobić to w Londynie, naprawdę. Wystarczy włączyć kierunkowskaz i poczekać. Ktoś w końcu cię wpuści. Musiałem tutaj akurat ten manewr zrobić, dlatego że wjazd do firmy był niemożliwy od tej strony, od której ja podjeżdżałem. Po prostu część bramy była zepsuta i było to niemożliwe do wykonania, po prostu. Takie są niestety niuanse Londynu, jeżeli się nie zna. Jeżeli się nie zna, po prostu trzeba czasami objechać. I tutaj akurat ten objazd to było prawie piętnaście minut. Widzicie tutaj. W tą bramę skręciłem w prawo, ale jakbym szedł z lewej strony, nie miałem szans. Tam było za duży ruch jeszcze zresztą. Po prostu nie miałem szans. Źle się złożyłem do zakrętu, a nie cofniecie na ulicę, nie? Żeby przeskoczyć. Tutaj znowuż na lewe lusterko cofałem w tych ciasnych uliczkach i tak dalej, ale no przyznam się szczerze, z asystą kierowców, nie? No i teraz właśnie powiem Wam jedną właśnie rzecz. Jak się przygotować na te wąskie uliczki? Słuchajcie, musicie po prostu pamiętać o tym, że nie umiecie jeździć. Po prostu, tak to powiedzcie sobie, nie umiecie jeździć i sprawdzajcie wszystko po kolei, wszystko sprawdzajcie. Ja tak, ja tak podchodzę, po prostu nie umiem jeździć. Więc każdy manewr, jaki wykonuję, to planuję go już mentalnie, wykonuję go w głowie, zanim go wykonam. Nie na tej zasadzie, że ja muszę myśleć o tym, co ja robię i tak dalej, ale przygotowuję się, czyli patrzę, będę musiał cofać y, uliczkę między samochodami wąsko i tak dalej, i tak dalej. Tutaj na lewe lusterko tak samo musiałem cofać pod tą rampę. Zresztą będzie to widać. E, niestety asystę, jaką dostałem, to po prostu mm, delikatnie mówiąc, po prostu słaby pan był i tyle. Coś widzę, mi się tutaj transfer wiesza. Wiecie co? Chyba będę musiał podziękować za